Wśród rozbitych szyb. Patrz, poeci ślicznie prawdy sens. Rozpłonili w grach.
Półlitrówkach
Półlitrówkach pustych SOS.
wysyłają.
Wysyłają się. Czekaj, Krzysiek, kurwa, ja się zapalę. Patrz. Już wiem, nie załatwię wszystkich innych spraw. Idę tam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Krzysiek, ja kurwa mogę tak...
Ale to nie to, ale to nie to jeszcze było.
Ja mogę tam nie patrzeć, kurwa, a śpiewam lepiej, kurwa.
Ale to jeszcze to nie płacze, jak ja jeszcze lepsze było takie.
A, tanie, MKMK, Jolka, Jolka.
Ale nie, nie Jolka. Perfektu.
Poza życia to przyjaźni kat. Pęka cienka nić. Telewizor, meble, mały kwiat. Oto marzeń szczyt. Hej, prorocy gniewnych czasych lat. Obracacie tuż. Już was moje szpony dopadł szmat. Zdrada płynie z ust. Żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich innych spraw. Idę tam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam. O tak, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Idę sam, właśnie tam, nie spotkamy się.